Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i dzisiaj przychodzę do Was z moimi pierwszymi wrażeniami po kilku godzinach rozgrywki na nowym w patchu, patchu jeden pięć w Stalkerze drugim, rzecz jasna, bo taki patch niedawno od twórców dostaliśmy, a jest końcówka czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Patch zapowiadany już od jakiegoś czasu, bo miał dużo zmienić. My sobie omówimy, co miał zmienić, co moim zdaniem zmienił, a co jeszcze zmiany oczywiście według mnie wymaga w grze Stalker dwa. Zapraszam serdecznie. Postaram się wstawić rozdziały, tak żebyście mogli zobaczyć po kolei, co będziemy omawiać z szacunku do waszego czasu i tego, że może nie wszystkie tematy was interesują. Także zaczniemy sobie w ogóle od jakby, powiedziałbym, patch note'ów, no nie do końca, od ekranu startowego, który widzimy, jak zainstalujemy już nowy patch jeden pięć. Tutaj dowiadujemy się, co się zmieniło przede wszystkim, bo patch note'ów jest oczywiście o wiele więcej. Także mamy informację o tym, że mamy nowy karabin, karabin trzytaktowy, o ile dobrze mówię, tutaj już przeleciałem przez ten ekran, ale tak mi się wydaje. Generalnie jest to taki, można powiedzieć, podstawowy karabin, który często jest przerabiany na snajperkę, oraz nowy pistolet Kora tysiąc dziewięćset jedenaście bazowany, o ile znowu się nie mylę, na kolcie. Następnie mamy informację o systemie A-Life. Jeżeli nie wiecie, czym jest system A-Life, to sobie omówimy to troszkę dokładniej w następnej, kolejnej części jakby materiału za kilka, kilkanaście minut myślę, aczkolwiek tutaj tak pokrótce, system A-Life to jest system, który steruje zarówno N P C, jak i potworami w świecie gry, różnymi wydarzeniami, które się dzieją przed naszym bohaterem w zasięgu naszego wzroku, jak i tymi, które dzieją się poza zasięgiem naszego wzroku. Następna informacja jest o nowych furach, choć ta informacja wydała mi się dosyć dziwna, mianowicie modele samochodów wraków porzuconych w zonie zostały zaktualizowane i zostały dodane również nowe. Dodana została również nowa anomalia, anomalia wodna, no i tutaj z mniejszych poprawek, z mniejszych zmian, no to został poszerzony nasz stash, widok naszej skrytki w bazach, który mamy. On był taki bardzo króciutki, słuchajcie, ta lewa strona, ciężko się to przewijało, więc to zostało zaktualizowane i synchronizacja ruchu warg. Tutaj jeszcze pominąłem, gdzieś za szybko przeleciałem, że również wylatują nam rzeczy z mutantów już tym razem, co czego wcześniej nie mogliśmy doświadczyć. I rzecz, która nie była opisana, a również się pojawiła, to swoisty marketplace do modyfikacji. Teraz możemy już instalować modyfikacje wewnątrz gry, mimo że w patchu nie było to wymienione wprost, więc wystarczy, że na ekranie głównym wejdziecie w modyfikacje i możecie już je zacząć instalować.
No i tak pomyślałem sobie, że zacznę od tej rzeczy, którą ja już troszkę wcześniej miałem przy pomocy modyfikacji, a której uważam, że w grze brakowało, czyli właśnie wyjmowanie tych części z mutantów zabitych w grze. No i w grze dostajemy informację o tym, że możemy iść tutaj do naukowców sobie porozmawiać na temat tego skupywania nowego, kupowania od nas tych części mutantów. No i rzeczywiście możemy się tu udać do naukowców i porozmawiać z nimi w ich bazie na temat specjalnych zamówień na mutanty, jak i generalnie po prostu możemy sobie wejść w handel z nimi i posprzedawać im te rzeczy, które gdzieś tam z tych mutantów uda nam się powycinać. Przyszedłem tutaj najpierw, bo ta notatka, którą gdzieś tam dostaliśmy na początku właśnie tego patcha w grze, wskazywała, jakbyśmy musieli posiąść specjalną umiejętność, żeby te części z mutantów wyjmować, więc tutaj od razu wam powiem, to nie jest prawda, po prostu od początku tego patcha, jeżeli zabijecie mutanta, to macie szansę na to, że coś z niego wypadnie i następnie możecie to sprzedać u naukowców, ale też i u wybranych kupców. No i od razu ruszyłem, żeby to sprawdzić i tutaj informacja kolejna dla Was, jeżeli pozabijacie trochę mutantów i nic Wam nie będzie leciało, tak jak i mi, i zaczniecie się zastanawiać, czy to w ogóle działa, czy może jednak nie potrzebujecie jakiegoś, nie wiem, specjalnego noża, lub tak jak ja po zabiciu pierwszych mutantów nie zaczniecie ich dziabać nożem z myślą, że może wylecą <laughs> wam wtedy kawałki tych mutantów, no to jeżeli macie ten sam problem, to już mówię, jak wyglądały moje testy. Mianowicie nie ze wszystkich mutantów, inaczej nie z każdego mutanta zawsze poleci wam coś wartościowego, jakieś trofeum. Czasami nie poleci kompletnie nic, a czasami coś wyleci. Ja robiłem takie testy, wczytywałem przy tym samym mutancie, który nie dawał mi tych trofeów, zabijałem go non-stop, to nic nie zmieniało, więc generalnie mój wniosek jest taki, że wczytywanie tutaj nic nie daje, po prostu dany mutant już od początku, jak go zobaczycie, albo ma wpisane w sobie, że da wam to trofeum, albo nie. Z tego co zauważyłem również, to te takie bardzo popularne mutanty, których jest w zonie dużo, typu właśnie te skoczki, chomiki, szczury, jak zwał, tak zwał i nie wiem, dzikie psy i popularne mutanty, raczej dawały mi rzadziej jakiekolwiek trofea, więc to też jest warte zauważenia. Natomiast z krwiopijców, czy bardziej psionicznych tutaj typów wrogów, którzy, którzy są raczej trudniejsi, to te trofea wylatywały mi zdecydowanie częściej. No i to się pokazuje tak jak na każdym innym wrogu, to tak i na truchle takiego mutanta mamy kropeczkę, on jest też zaznaczony na naszym radarze i w ten sposób możemy podejść i wyjąć z niego tą część i tak jak mówiłem, następnie sprzedać u naukowców lub u niektórych kupców. Tutaj musicie popróbować, bo nie wszyscy, nie wszyscy chcieli ode mnie jakby te części mutantów kupić. Czasami one były jakby z taką czerwoną obwódką, co oznaczało, że nie mogę ich sprzedać. Aczkolwiek samą zmianę, tutaj żeby już trochę podsumować, bo więcej w sumie do tej mechaniki nie mam za dużo do powiedzenia, samą zmianę uważam na duży plus. To znaczy brakowało mi tej mechaniki, szczególnie, że lubiłem sobie pograć w anomalii czy tego typu modyfikacje.
I tam oczywiście te rzeczy były, jak i wiele, wiele innych i brakowało mi tych rzeczy, brakowało mi tego w Stalkerze drugim, myślałem, że to będzie dodane do gry od samego początku, nie było, więc tym bardziej cieszę się, że teraz już jest, szczególnie, że jest to najzwyczajniej w świecie po pierwsze dodatkowe źródło zarobku w świecie gry, żeby troszkę bardziej się pobawić, a po drugie to zabijanie mutantów ma teraz większy sens, bo w otwartym świecie gry taka jest prawda, że często zdarzało mi się ty, te mutanty pomijać, bo najzwyczajniej w świecie uważałem, że są one stratą amunicji, bo amunicja w Stalkerze dwa najtańszy, do najtańszych nie należy, a koniec końców w żaden sposób po takiej jatce z mutantami nie mogliśmy jej odzyskać. No i następna zmiana również na plus, ale już o wiele krócej, czyli ten schowek, który tam był opisany, że się zwiększył. Na pewno na plus, że zwiększyła się ta lewa strona tego schowka, bo tak naprawdę jak zobaczycie chociażby tutaj u mnie na ekranie, ja tych itemków w Stalkerze dwa no nazbierałem naprawdę masę. Ich jest ogrom. Dodatkowo są takie itemy jak chociażby P D A, które mimo że przeczytamy, to wciąż jakby zalegają nam u nas w ekwipunku, możemy je sprzedać, ale ja nigdy nie byłem pewien, a nuż może będzie do czegoś potrzebne i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo dużo mi się tego nagromadziło, tak samo jak i niektórych rodzajów broni, amunicji, modyfikacji do broni, pancerzy. Oczywiście jeżeli ktoś tam sobie gra krócej, żeby na przykład przejść fabułę, no to jeżeli wymienia pancerz na nowy, no to stary prawdopodobnie sprzedaje i tyle, tak samo artefakty, broń czy niepotrzebną amunicję. Natomiast ja jestem typowym loot goblinem, muszę wszystko gromadzić, szukać wszystkiego po zonie, w każdym zakamarku i dlatego ta zmiana uważam na plus. Natomiast uważam również, że jest to niewystarczające. Fajnie by było zobaczyć tutaj w schowku chociażby proste taby, zakładki u góry typu broń, pancerze, amunicja, jedzenie, medykamenty albo chociażby no nawet większe grupy, tutaj jedzenie razem z medykamentami i tak dalej, i tak dalej, amunicja razem z bronią, inne użytkowe przedmioty. Super by było coś takiego dostać, chociaż mam świadomość, że może tutaj przyświeca temu założenie, że Stalker jako gra i jako seria nie ma polegać na gromadzeniu tych dóbr, tylko bardziej na takim survivalu w pewnym sensie w zonie. I ja to też rozumiem, aczkolwiek myślę, że taka zmiana by nie zaszkodziła, a sporej ilości osób by pomogła odnaleźć się tutaj w zalewie tych itemków w naszych schowkach. Zanim przejdziemy do chyba najdłuższego wątku z tego patcha, czyli mechaniki A-Life w grze, to jeszcze omówimy sobie nowy w cudzysłowie content, czyli nową broń, która została dodana w tym patchu. Jest to karabin trzyliniowy, tak jak powiedziałem wcześniej, chyba się nie pomyliłem. No i jest to również pistolet Kora tysiąc dziewięćset jedenaście. Obydwie bronie uważam, że są fajne, chociaż tutaj karabin trzyliniowy został wymieniony jako taki brakujący element trochę w tej naszej zbrojowni w grze Stalker dwa na początku gry, więc jest powiedziane, że możemy go bardzo szybko w grze już gdzieś tam znaleźć. Ja akurat swój nie chciałem szukać gdzieś tam leżący w świecie gry, więc poszedłem prosto do wioski żółtodziobów, do Sidorowicza i tam kupiłem, szczerze mówiąc, obydwie te bronie, zarówno korę, jak i karabin. Do karabinu od razu miałem lunetę w swoim schowku albo kupiłem od Sidorowicza, już nie pamiętam, chyba jakąś miałem i dołączyłem po prostu. Obydwa, obydwie te bronie ulepszyłem na maksa, co zresztą tutaj możecie na ekranie widzieć, jakie tam rzeczy możemy do nich dokupić. No i generalnie co tutaj można więcej dodać? No niewiele. Obydwie te bronie są spoko, obydwie możecie używać, nie musicie, w zależności od tego, jaki macie styl gry i co wam bardziej pasuje. Kora tysiąc dziewięćset jedenaście, fajny pistolet, ale szczerze mówiąc w porównaniu do ulepszonego pistoletu Skifa z początku gry za dużej różnicy mi on nie robił, jak mam być zupełnie szczery, ale zawsze każdy content uważam dodatkowy, dodany, który pasuje do świata gry i nie jest on żadnym D L C, tylko wchodzi w patchu, no to taka jest moja opinia, że tego nigdy za wiele, jeżeli przy okazji coś tam twórcy nam dorzucą dodatkowego. Tutaj warto wspomnieć, że w związku z Korą tysiąc dziewięćset jedenaście do gry weszła jeszcze jedna broń, ale unikalna, jest to Nocny Łowca. Jest to unikalna wersja pistoletu Kora tysiąc dziewięćset jedenaście, ale na jej temat poświęciłem zupełnie inny materiał, który już na moim kanale wylądował bodajże dwa dni temu w stosunku do tego, kiedy ten materiał ląduje na moim kanale aktualnie, który oglądacie, i tam dokładnie opisuję, jak Nocnego Łowcę możecie zdobyć, gdzie on się znajduje w świecie gry i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że w tej wersji jest to całkiem ciekawy pistolet, szczególnie jeżeli wcześniej do tej, do pistoletu nie przekładaliśmy zbyt wielkiej uwagi, to myślę, że to będzie szybki i ciekawy upgrade do pistoletu Skifa chociażby, jeżeli chcecie gdzieś tam go poszukać, więc troszkę musicie w grze się pobawić. A jeżeli nie chcecie szukać sami, no to oczywiście zapraszam jeszcze raz do poradnika. Także koniec końców mamy dwie bronie standardowe i jedną unikalną na podstawie tych broni i tyle. Chyba nic więcej do dodania. Tutaj jeszcze tak dla formalności dodam, że zanim przejdziemy do A-Life, że oczywiście można by wspomnieć o tych samochodach, modelach samochodów dodanych do gry oraz o modyfikacjach, ale tutaj w gruncie rzeczy nie ma co opowiadać moim zdaniem, mianowicie no modele samochodów no są. Jest to jakaś kosmetyczna zmiana i tyle, szczerze mówiąc nie ma tutaj za dużo o czym gadać. Natomiast w przypadku modyfikacji zrobiłem osobny materiał, jak te modyfikacje instalowało się wcześniej, a teraz w związku z tym, że te modyfikacje są normalnie w menu gry, no to wiecie, to jest takie as it is, czyli wchodzicie, klikacie modyfikacje, instalujecie z menu gry, no i macie, więc tutaj też nie ma o czym gadać. Możliwe, że jak troszkę więcej tych modyfikacji się pojawi w samym tym marketplace, to sobie zrobimy na przykład top pięć, top dziesięć co jakiś czas tych modyfikacji, bo na razie szczerze mówiąc większość z nich jest albo takich śmieszkowych, albo co najwyżej kosmetycznych.
No i w ten sposób doszliśmy do creme de la creme tego patcha, o którym tak naprawdę wszyscy mówią i wszyscy piszą, czyli systemu A-Life. No i tak w skrócie, słuchajcie, czym jest system A-Life? System A-Life to jest system zarządzania jakby w cudzysłowie życiem w zonie. To znaczy on kieruje jakby wszystkimi N P C, którzy poruszają się po zonie między lokacjami i tak dalej, i tak dalej. On też kieruje mutantami, kieruje się tym, co ma nam się gdzieś tam wy zrespić przed naszym bohaterem, pojawić, czego mamy być świadkami i tak dalej, i tak dalej. Generalnie można powiedzieć, że cały system ma sprawiać po prostu wrażenie, że zona żyje i że chociażby postacie, które gdzieś tam spotykamy w terenie i może im pomożemy, no to innym razem spotkamy tą postać, no nie wiem, w jakimś obozie przy barze i na przykład nam za to podziękuje albo ją po prostu rozpoznamy. Tutaj można to podzielić jakby ten system A-Life jakby również na dwie podkategorie w zależności od jakby dystansu od gracza, na którym ma się on zadziać. To jest system online i offline. System online to jest to, co mamy w zasięgu wzroku, tam jest jakaś granica iluś tam dziesiątek, set metrów przed graczem, czyli to, co widzimy zasadniczo. System offline to jest to, co się dzieje poza nami, czyli jeżeli będzie jakaś strzelanina pomiędzy jakąś frakcją i mutantami w terenie, a my się oddalimy poza ten zakres renderowania tych N P C, który wynosi, nie pamiętam teraz ile, sto, sto pięćdziesiąt metrów bodajże, no to jeżeli wrócimy do tego zakresu, to ta walka już będzie rozegrana, czyli albo mutanty przeżyją, albo ci N P C przeżyją, albo nikt nie przeżyje i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że już tutaj mniej więcej rozumiecie, o czym mówię. I czy to działa? No według mnie jest lepiej, bo zdecydowanie tych potyczek z mutantami, jak i tych potyczek między stalkerami i mutantami, albo potyczek między nami i bandytami i tak dalej, i tak dalej, ja spotkałem w świecie gry więcej na patchu jeden pięć niż to było do tej pory i tym samym świat rzeczywiście wydaje się bardziej zaludniony, bo na poprzednich patchach zdarzało mi się iść przez takie lokacje jak spalony las i nie spotkać praktycznie niczego oprócz tych mutantów, które były na sztywno ustawione w świecie gry, jakby zawsze w tym samym miejscu, bo miały nam się pokazać, nie wiem, w jakimś budynku, wyskoczyć na nas i tak dalej. Natomiast zdarzało mi się, że praktycznie w ogóle nie widziałem jakby zdarzeń takich losowych, jakichś mniejszych grup stalkerów i tak dalej. Teraz było tego zdecydowanie więcej, ale znowu, czy to jest to, czego bym oczekiwał? No nie do końca, bo te grupy zazwyczaj gdzieś tam po prostu spotykałem, one albo z kimś walczyły, albo po prostu sobie szły. No i jak poszedłem za nimi kawałek, to według opisu patcha powinno być tak, że one jednak gdzieś tam zmierzają, na przykład do jakiegoś opustoszałego budynku, który później zasiedlą, rozpalą tam ognisko i będziemy ich tam mogli znaleźć. Ja się z czymś takim nie spotykałem. Zazwyczaj one stawały często po środku niczego, albo po prostu szły do jakiegoś miejsca, po czym stały tam, nie wiem, dwie sekundy, odwracały się na pięcie i wracały z powrotem, idąc Bóg wie gdzie. Także koniec końców niestety sprawiało to wrażenie, że idą jednak bez celu, jeżeli zaczynamy już te postacie śledzić. Zdarzało mi się też, że te potwory czy postacie respiły się bardzo blisko mnie, co w teorii nie powinno się zdarzać. No i zrobiłem też taki test atakowania wioski, atakowania osady, generalnie miejsca, gdzie mamy handlarza, schowek i tak dalej. Wybrałem sobie tutaj wioskę żółtodziobów i tutaj też działy się cuda, bo generalnie trzeba wspomnieć o tym, że nie da się wybić na przykład takiej wioski. To znaczy postacie będą się tam nam respiły w nieskończoność, nieważne ile ich zabijemy, i jeżeli mamy postacie jakieś ważne dla fabuły, to będą one nieśmiertelne, nie możemy do nich strzelać i to powoduje, że te postacie zawsze będą na nas agresywne. Czyli jedyna, jedyna droga wyjścia z takiej sytuacji to jest po prostu z tego obozu uciec. Niestety, no tutaj też trzeba wspomnieć moim zdaniem przy okazji tego systemu A-Life i ogólnie tego, co się dzieje w świecie gry, że nieodłączną jego częścią, według mnie przynajmniej, jest też A I przeciwników i ono, no niestety wciąż zawodzi. Ja tutaj wam pokazuję fragmenty, co ciekawsze, tych moich testów na ekranie, no i tam bywało różnie. Ktoś potrafił wejść do pomieszczenia, kręcić się po tym pomieszczeniu i w ogóle mnie nie zauważać, żeby nagle niespodziewanie się odwrócić i ciach sprzedać mojej postaci buta, mimo że patrzył się w zupełnie inną stronę. Na plus na pewno zasługuje to, że w końcu działa ciche zabójstwo na N P C, jeżeli inni N P C nas nie widzą. Wcześniej to było tak, że często jeżeli nawet nikt nas nie widział i kogoś zabiliśmy, to nagle cały obóz robił się agresywny wobec naszej postaci i tak naprawdę te ciche zabójstwa były bez sensu. Nie działa to według mnie w stu procentach dobrze, no bo generalnie koniec końców i tak gdzieś tam ktoś nas może przez trzy budynki i cztery okna, jakieś małą szczelinę zauważyć, że coś takiego robimy i cały obóz w ciągu sekundy staje się agresywny, co przypomina trochę, szczerze mówiąc, no nie wiem, obozy w Far Cry'u bardziej niż w tego typu grze, gdzie raczej to ta postać powinna się robić agresywna, a po jakichś pierwszych strzałach może reszta na przykład stalkerów, czy generalnie ludzi, którzy w tym obozie są. Nie zmienia to faktu, że coś się zmieniło. Czy zmieniło się w stu procentach tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało, ten system A-Life i w ogóle A I przeciwników i to, jak działa zona? No nie, nie wygląda to nadal tak, jakbym chciał, żeby wyglądało. Wciąż bywa, że przeciwnicy na przykład trzech czy czterech stalkerów walczy z dwoma, trzema dzikimi psami i nie może ich zabić, mimo że ja widzę fizycznie, że te psy gdzieś tam krwawią, że dostają te obrażenia, że ci stalkerzy trafiają, to i tak ich nie zabijają. Ale miałem też takie sytuacje, gdzie to stalkerzy rzeczywiście wygrywali na moich oczach, więc można powiedzieć, że no zdarzają się i takie, i takie sytuacje. Aczkolwiek wciąż te zachowanie tych stalkerów, tych N P C generalnie jest takie dosyć sztywne, często biegną oni bez celu. Denerwuje mnie też to, że nie odnoszą się w żaden sposób do naszej postaci, to znaczy jeżeli napadły ich mutanty, a my im pomożemy, to tak naprawdę zero komentarza, ani dziękuję stalkerze, ani nie wiem, masz tu dwieście kuponów, czy tam dwadzieścia sztuk amunicji za pomoc, no nic. I w gruncie rzeczy co z tego, moim zdaniem, że na przykład tacy N P C gdzieś tam w świecie gry nam się pojawią i oni sobie powalczą z tymi mutantami, jeżeli nasza postać jest dla nich praktycznie przezroczysta. To moim zdaniem kompletnie psuje jakby imersję tej sceny i tego zdarzenia. Tak samo jak fakt, że pomożemy tym stalkerom i będziemy za nimi szli, a oni nie zrobią nic sensownego, tylko dojdą na jakieś miejsce, odwrócą się napięcie, to o czym już wspominałem, i zaczną iść z powrotem. No to jaki był sens? Jeszcze gorzej, jeżeli tak naprawdę zatną się pomiędzy dwoma waypointami, czyli jakimiś punktami, które gdzieś tam prawdopodobnie system gry gdzieś powiedzmy na mapie im wyznacza, żeby szli od punktu do punktu. Zdarza się, tak jak widzicie może w tej chwili na ekranie, że te postacie się po prostu zatną i będą w nieskończoność biegać między tymi dwoma punktami oddalonymi od siebie o tak naprawdę może kilkadziesiąt metrów. Oczywiście zdarza się, że przez takie pięć minut patrzenia na te postacie w końcu któreś z tych N P C się wyrwie z tej pętli niczym z Matrixa i gdzieś zacznie iść w inną stronę, ale to nie zmienia faktu, że to ten N P C nadal nie zrobi nic logicznego. On po prostu pobiegnie w inną stronę i tak naprawdę co? Zostawi swoich kolegów, oni będą nadal biegali w tej pętli, a on już roz-, rozpocznie kolejną akcję i gdzieś tam pobiegnie przed siebie. No sprawia to wrażenie bardzo dużej bezsensowności, bardzo mi brakuje tego, żeby postacie właśnie doszły do jakiegoś punktu i nie wiem, zajęły budynki, w cudzysłowie rozstawiły straż, rozpaliły ognisko, może, może zaczęli rozmawiać, jeść, może by chcieli z tobą pohandlować i tak dalej, i tak dalej. Odnośnie handlu, to też według mnie ten handel z postaciami pobocznymi, którzy nie są handlarzami, jest useless, bo oni praktycznie zawsze mają to samo, to jest jakiś chleb, kiełbasa, trochę amunicji i tyle. Brakuje mi tego, żeby może mieli ze sobą jakiś artefakt spotkany w czasie tej wyprawy, może jakieś części potworów tak naprawdę, których może szukamy dla naukowców chociażby, no bo w gruncie rzeczy to czyni tą zonę, mi się tak wydaje, żywą, że te postacie mają jakiś sens, że one szły po artefakt, że szły odbić obóz z rąk bandytów i tak dalej. I mimo, że ja słyszę ciągle w materiałach na YouTubie czy w artykułach gdzieś tam w internecie, że właśnie to jest clue tego patcha, że teraz te postacie będą odbijać te obozy, no to niestety w ciągu około czterech pięciu godzin moich testów, no to mi się nie zdarzyło, żeby postacie zrobiły coś takiego bardzo sensownego. Tutaj na obronę trzeba dodać, że znalazłem jakieś takie drobne scenki pokroju idąc w nocy, to na przystanku rozbitym, opustoszałym przystanku autobusowym siedziało sobie dwóch stalkerów i rozmawiało o tym, do której frakcji według nich najlepiej dołączyć. I mogłem się tylko przesłuchiwać, ale kiedy podszedłem, to jeden z nich mnie zapytał, co ja o tym uważam, do której frakcji najlepiej dołączyć. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest część nowego systemu A-Life, czy po prostu randomowy event, którego ja wcześniej nie spotkałem i nagle się w grze mi ukazał, a wcześniej nie miałem takiej sposobności. Było to spoko, uważam, że powinno występować częściej, ale no ja na razie spotkałem tylko jedną taką sytuację w ciągu tych kilku godzin rozgrywki. I tutaj generalnie warto wspomnieć, że wciąż oczekiwałbym po tym systemie A-Life więcej jako taka forma podsumowania. Wciąż mi brakuje tego, żeby gdzieś tam ci N P C byli oznaczani trochę tak, jak mieliśmy oznaczenia lornetką w poprzednich Stalkerach, czyli że z daleka mogliśmy spojrzeć, w jak, z jakiej ktoś jest frakcji i jak się nazywa i dzięki temu rzeczywiście ich spotkać. Brakuje mi tego, że ci stalkerzy później nam podziękują, że im pomogliśmy. Brakuje mi tego, że jeżeli jeden stalker na przykład leży na ziemi, bo w walce z mutantami go zraniły, ale nie zabiły, ja podejdę i użyczę mu swojej apteczki, to on nie powie nic. Brakuje mi tego, żeby mi podziękował, żeby może zapłacił naszej postaci, żeby powiedział, że odda nam apteczkę, kiedy spotkamy się następnym razem, nie wiem, w barze chociażby, tak? I rzeczywiście nam tą apteczkę oddał. Wydaje mi się, że takie akcje dopiero ożywiłyby tak naprawdę zonę i sprawiły, że ten, ta powtarzalność tej gry, to, że chcielibyśmy do niej wracać, miałoby większy sens, bo aktualnie ja nie czuję tego klimatu, który czuję chociażby grając, nie wiem, w Anomaly, czy w tego typu większe modyfikacje. Oczywiście nie mam w ogóle zamiaru tutaj stwierdzać, że a dobrze, żeby Stalker dwa stał się tak jak Anomaly, bo to jest zupełnie inna gra, można w pewnym sensie powiedzieć. Grając w Anomaly to jest zupełnie inna gra niż tutaj grając w Stalkera dwa dla fabuły, nazwijmy to, ale po prostu mi tych elementów brakuje. Uważam, że wtedy zona byłaby żywsza i teraz ta zona już jest, już jest bardziej zaludniona, ale czy jest bardziej realna i żywsza, żywsza? No uważam, że nie. Na pewno nie jest bardziej realna dla mnie, ja tego tutaj nie odczułem. Oczywiście każdy może mieć inną opinię, jeżeli wygracie i testujecie patch jeden pięć, to z chęcią w komentarzach poczytam, co wy o tych zmianach uważacie, czy te zmiany A-Life'u wam się i A I podobają, nie podobają, czy jednak widzielibyście tutaj coś innego.
Я в Бувай.
No i słuchajcie, to by było w gruncie rzeczy na tyle, więc myślę, że czas na podsumowanie. Mam nadzieję, że udało mi się ująć wszystkie te główne zmiany lub też powiedzmy bardziej widoczne, najbardziej widoczne zmiany, które mogliśmy zauważyć w tym patchu jeden pięć. Jeżeli nie, to rzecz jasna przepraszam, może dajcie znać w komentarzu, jeżeli coś takiego widzicie, coś turbo ważnego, co zdarzyło mi się pominąć. Ja z chęcią się do tego odniosę, ale myślę, że w gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o to przynajmniej, co też twórcy oznaczyli jako ważne, no to że przez te wszystkie elementy sobie przeszliśmy. Żeby to jakoś podsumować jednym, dwoma zdaniami, no to myślę, że pierwsza taka rzecz, coś naprawili, coś popsuli, to takie stwierdzenie, które dosyć dobrze chyba odnosi się do tego patcha, bo mimo że widać zmiany na dobre, to widać też różne takie glitche, których aż tak często wcześniej nie spotykałem, a nagle przedmioty wiszą w powietrzu albo postacie, które dostały ze strzelby, nagle lecą na czubek drzewa, bo ragdoll nie zadziałał i animacja ma jakiś problem, więc to taka jedna rzecz. Druga rzecz, myślę, takie drugie zdanie, myślę, które opisuje tego patcha, to długa droga daleka przed nami. <laughs> Cytując tutaj słowa piosenki, czyli w gruncie rzeczy widziałbym jeszcze sporo zmian, żeby ten system A-Life i ta zona rzeczywiście ożyła, bo moim zdaniem to nie jest coś ostatecznego. Przynajmniej jeżeli chodzi o regrywalność tutaj Stalkera dwa, bo jeżeli chcemy do Stalkera dwa wracać częściej lub jeżeli chcemy w nim spędzić więcej godzin niż tylko wymaga od nas ta fabuła główna plus może troszkę tej fabuły pobocznej, no to przydałoby się, żeby ta zona rzeczywiście była bardziej żywsza, żeby troszkę w niej było więcej rzeczy, których możemy się jako gracz uczepić, żebyśmy nie byli też jako gracz przezroczyści dla innych N P C, no bo w gruncie rzeczy to nie tylko to, że ci N P C czy potwory się respią i walczą między sobą, tworzy tą zonę, tak? To jest jakaś tylko jedna składowa, a myślę o wiele ważniejsze lub przynajmniej bardzo ważne jest w tym też to, żeby ci stalkerzy nas zapamiętywali, żeby był jakiś ten system poczucia tego, że jednak oni zwracają na nas uwagę, że są nam wdzięczni za pomoc, że jeżeli rzeczywiście kogoś spotkamy na zachodzie mapy, to później po dwudziestu godzinach gry nagle spotkamy go na wschodzie i on powie: słuchaj byku, ty mi tu pomogłeś, dałeś apteczkę, walczyliśmy razem z mutantami, ja później znalazłem super artefakt i w ogóle szczęście się do mnie uśmiechnęło, masz tutaj tysiąc kuponów, napij się ze mną. Tylko oczywiście nie oskryptowane, tylko bardziej randomowe. Wtedy myślę to powodowałoby jakiś opad szczęki u graczy, którzy rzeczywiście tą serię gier kochają i chcą w tym Stalkerze dwa spędzić trochę więcej czasu, trochę więcej godzin lub pograć w niego więcej niż jeden raz. Bo w tym momencie uważam, że granie więcej niż jeden raz, no cóż, no nie jestem ja przynajmniej do tego zachęcony. Przypominam również, że to jest moja opinia, wy możecie mieć zupełnie inną, proszę podzielcie się nią, jeśli tak jest. No i dajcie znać w komentarzach, czy jaka może jest wasza opinia na temat tego patcha jeden pięć, czy w ogóle graliście już w Stalkera, może graliście i zamierzacie wrócić, a może nie zachęca was to do powrotu i stwierdzacie, że to jeszcze nie ten moment, albo nie graliście i stwierdzacie, że to jest idealny moment, żeby pierwszy raz Stalkera dwa ograć. Dajcie znać w komentarzach i oczywiście, jeżeli materiał wam się podobał i chcecie być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami ze świata Stalkera dwa i nie tylko, ale również otwartych gier, gier R P G i tak dalej, i tak dalej, to zachęcam was do zostawienia subika wraz z dzwoneczkiem, żeby YouTube miał szansę taką informację wam przekazać, jak taki materiał się pojawi, oraz rzecz jasna na koniec łapki w górę, jeżeli ten materiał wam się podobał. Za każdą z tych interakcji będę wam bardzo wdzięczny i każda z tych interakcji na pewno bardzo pomoże mi w rozwoju mojego kanału. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, mówił dla was Wodjak i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.